Cały czas ktoś chowa mnie do pochwy. O. Nie wiem, ktoś tu jest? To jest szczur.
Niczego tu nie znajdę.
Nie. No tutaj dalej nic nie ma. To brzytwy teraz. To brzytwy to nic nie miały. Jestem ciekaw, co tam dalej jest. Wilki teraz. To stado wilków. No sporo tu jest zwierzyny. No kurczę, dajcie się zabić na raz.
Nic tu nie ma.
No, orkowie. Co tu orkowie robią? Nie, orkowie to ja nie będę walczył. To jeszcze jestem za słaby na nie. Jak ork wojownik. A co tu orkowie robią? Jestem zaskoczony. A ty co ty tu jesz? A, szczura zabił.
O, mikstura. Chyba nic poza tym. No nie, te rośliny to są zajebiście ustawione. Tam dalej coś jest? Jakieś przejście. A to jest ogólnie aha, bo tam jest przejście. Tego, do tych bagien. Ja wolę tam bliżej nie podchodzić do tych orków. Dobra, tutaj już nie ma nic ciekawego. Szybko go śledzia pijemy i lecimy. Tutaj jaskini to byłem chyba. A tak, byłem, bo to były te rośliny. No bez jaj, co one się tak non stop spawnują? Też mnie zostaw w spokoju. To non stop jakieś potwory przychodzą. Jestem ciekaw, czy teraz będzie mógł mi dać klucz.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Daj mi klucz do chaty Grega.
Widzi i słyszy się to i owo.
Chyba żartujesz.
Ta, naprawdę tak powiedział.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Sztuk złota?
No widzisz, już mi lepiej.
2000?
Widzi i słyszy się to i owo.
Greg jest waszym szefem?
<laughs> Też mi coś.
Sam by na to nie.
Każdy żeglarz i każdy szczur lądowy na tej wyspie słyszał o straszliwym kapitanie Gregu.
Nie musisz mi tego mówić.
I właśnie on powierzył mi komendę nad resztą ludzi.
Liczy się tylko siła.
Mam zadbać, żeby cała ta banda nie rozpuściła się do reszty pod jego nieobecność.
Nie mów mi
Dużo by mnie to kosztowało.
Niektórzy myślą, że mogą robić, co im się żywnie podoba, tylko dlatego, że kapitana Grega nie ma w pobliżu. Ale się zdziwią, kiedy Greg wróci.
Nie można na tym polegać.
Opowiem mu wszystko, słyszysz?
A nie, nie otwieram. Też otwiera?
Także to, że ktoś próbował myszkować w jego chacie. Odsuń się więc, albo popadniesz w nieliche kłopoty.
Nie mów, że to nieprawda.
To otworzymy.
No widzisz, już mi lepiej.
Gdzie to było? Co to było w ogóle?
Nie można na tym polegać.
Nie, to jest skrzyneczka. Skrzynia ze skarbem.
Tak, naprawdę tak powiedział.
To żadna tajemnica.
No coś tam znalazłem. Coś tam było.
Nie musisz mi tego mówić.
Teraz otworzyłem.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Dużo by mnie to kosztowało.
Znalazłem twoją kryjówkę i skarb.
Naprawdę nie mój problem.
To twój dziennik, prawda?
Nie mów, że to nieprawda.
Nigdy wcześniej go nie widziałem. Jeśli to nawet byłby mój dziennik, to chyba nie sądzisz, że moi chłopcy uwierzą ci tylko dlatego, że masz przy sobie jakieś pożółkłe notatki.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To było oczywiste od dawna.
Wykiwałeś ich przy podziale łupu.
Ej, poczekaj.
Sam tak mówiłem.
Nie chciałeś przypadkiem klucza do chaty Grega? Dam ci klucz do chaty kapitana.
<laughs>
Tam jest naprawdę dużo cennych przedmiotów. Ale teraz dawaj notatnik i trzymaj gębę na kłódkę.
Co on wie o służbie?
Umowa stoi?
Sam by na to nie wpadł.
Dobra. Ja mogę ten notatnik przeczytać, ale dobra, mniejsza. No fajnie. Tylko czy ja mogę to wszystko pozabierać? Ja tym pozabierał. Pozabierałem wszystko.
Nie musisz mi tego mówić.
<laughs> Tam jakiś pierścień, tu skrzyneczka.
Nie musisz mi tego mówić. Dużo by mnie to kosztowało.
O kurczę, ile starych monet.
Dużo by mnie to kosztowało.
To ryba zwykła. Tutaj nie było akurat tutaj. I biały rum. Ale nie ma zbroi bandytów.
Tego jest więcej.
Jakiś dziennik.
Sam tak mówiłem.
Nic poza tym, tu mapa Korynis.
Hej, ty!
Naprawdę nie mój problem.
O, Greg przyszedł.
Co robisz w mojej chacie?
<laughs>
Nie ma mnie parę dni, a każdy myśli, że może robić, co mu się żywnie podoba.
Jak on tu się znalazł?
Dobrze, ale co tu się dzieje? A co? Palisada jest skończona?
Widzi i słyszy się to i owo.
A może w kanionie nie roi się już od potworów?
Nie usłyszy nawet.
Wszyscy mają to gdzieś i leżą brzuchem do góry.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To wszystko, co udało ci się zrobić, Francis? Złaź z mojej ławki. I to już. A ty? Co takiego zrobiłeś?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Sam by na to nie wpadł.
Pracowałem.
Co takiego?
Pozbyłem się bandytów zwierzy. Plaża na północy jest już bezpieczna.
Dużo by mnie to kosztowało.
Dobrze, ale to i tak dopiero początek.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Teraz poznasz prawdziwe znaczenie słowa praca.
Nie musisz mi tego mówić.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Musisz na niego zasłużyć.
Dużo by mnie to kosztowało.
Pokaż, co potrafisz, to pogadamy.
Nie wie, komu wierzyć.
W końcu to była jego decyzja.
Jak się tu dostałeś?
Nie spodziewałeś się mnie, co? Żeby nie było niedomówień. Ja jestem Greg, a to jest mój obóz.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
Wszystko gra?
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Co mam zrobić?
Najpierw musimy doprowadzić to miejsce do porządku.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Morgan, ten obibok będzie piłował deski.
To było oczywiste od dawna.
A ty przejmiesz jego robotę i oczyścisz kanion z tych cholernych stworów.
Dużo by mnie to kosztowało.
A słyszałem coś innego.
O jakich stworach mówiłeś?
Chyba o orkach mówi.
O brzytwiakach.
On myśli, że
A
Co
to takie łatwe.
brzytwiakach.
prawda siedzą w kanionie, ale czasami podchodzą pod nasz obóz.
No widzisz, już mi lepiej.
Nie chcę, żeby któryś z moich ludzi został pożarty.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich
No to idę.
Chwila.
rzeczy.
Od teraz jesteś jednym z nas.
Trzymam się od tego z daleka.
Załóż jakiś porządny strój, zanim ruszysz na polowanie.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
To jeden z naszych pancerzy powinien pasować na ciebie.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
I nie ociągaj się z robotą.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
W sprawie kanionu.
Tak, o co chodzi?
Nie wiem, ty mi powiedz.
No widzisz, już mi lepiej.
Nie, jeszcze się nie pozbierała, bo widocznie nowe zadanie jest.
Wie o służbie.
Dobra.
Posłuchał niewłaściwie.
Zamknę ci te drzwi. Proszę bardzo. Pasuje?
Naprawdę w to wierzysz?
A ten strój jest jakiś lepszy czy gorszy?
Powinien być mądrzejszy.
No, spoko.
Jeżeli on sam tego nie widzi.
Dobra, Morgan, już koniec spania, idę po ciebie.
Powinien być mądrzejszy.
On sobie poszedł. Tu Francis. Morgan tu jest.
Wspaniale! Teraz Greg wysłał mnie do piłowania desek. Miłego szlachtowania potworów!
Spoko, dobra. Pod rum pójdę jeszcze, po więcej.
Później musiało się tak zdarzyć.
Ja trochę tam złoto odzyskałem.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To dwa razy po 25 i raz po 50.
Nie wie, komu wierzyć.
Jak tam ta gra? No spoko.
Hej, ty! Chcę.
Co podać?
Daj. Daj.
Dawaj jak najwięcej. I tam złota nie żałuję.
Daj.
Bo przyda mi się szybszego podróżowania po mapie.
Daj.
Dobra, starczy.
Co mo...
Mam.
Ten dużo mendurki ma. Dobra, na razie nic nie będę sprzedawał. I jeszcze 18. No dobra. Powinno w miarę wystarczyć. Na jakiś czas tego podróżowania po tej krainie.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kapitan powierzył ci dowództwo nad grupą uderzeniową? Chłopakom przyda się trochę pracy.
No przyda się, przyda się. Ale sami da. <laughs> A nie będę mi przychodzić przeszkadzać. A przecież drugie te wszystkie przetwarki tutaj porozwalałem. To i jakie jeszcze zostały tutaj? Tu jeszcze jeden. Jeszcze jakiś? Tu jeszcze jeden. O, 4 powinny być. To na razie 2 rozwaliłem. W głąb powinny być, tutaj nie widzę. To był jeden, tam drugi. Zapewne gdzieś tam bliżej tylko... O, tu jest jeszcze jeden.
O, no piszę, dwa zostały. To 5. Już 3 załatwiłem. Chwila, bo mi się kurwa tak nie chce łazić. To nie ma. O, kolejny skarb. Zakopany. Dalej. Głaz leży. Nie lepiej lola. A lol to mi się już zaczął nudzić. Od czasu do czasu... Jakaś runa, o. Od czasu do czasu lubię sobie coś innego pograć. Miałem tu pad lepszy. O. Ale to chyba zwykła runa była, no. Zwykła runa. Jaka to magiczna. Ale może tam w głąb. To dobrze, że mnie widzisz. No nie, z dwóch. Nie, z dwóch to ja nie wygram. Bez przesady. Dobra, odpuścił sobie. Gdzie to reszta tych brzytwaków jest? Tutaj nie ma. Tutaj nie będzie. O my god, trzeba szukać ich. Bez przesady, że one będą tam za tymi orkami. Muszę jakieś czary użyć na te orki. A nie mam bryły lodu, a bryła lodu by się przydała. Jakby miałem jakiś dziennik Grega, to tam jest napisane. Poczytałem.
Skoczyła mi informacja, że jeszcze dwóch brakuje. To gdzie są te dwa pozostałe? Zobaczę ten, to ten zjadał. Nie, nie ma go tutaj. Nie no, jakby tylko jeden tu się ruszył. Z jednej jeszcze mam szansę, ale... Tak, i tak będę musiał iść tam, bo tam jest ta świątynia. Teraz się całkowicie zgubiłem. Ja więc próbuję je pokonać. Kurwa, ciężko to widzę. Sorry. Mamy. Gejzer jakiś. Już idą po mnie. Muszę na jakąś skałę by się wydrapać. Cicho. A was tam jest więcej? Nie, to są te. One to nie chodzi, brzytwy, a nie sękacze. A to? Brzytwiak. O, został jeden. To tutaj są te dwa. O kurwa, to to w ogóle jest. To jest ten ogar. On jest silny chyba. No, poszedł tam je zjadać ja. A ogary to pamiętam z jedynki. Ja musiałem do tego dojść. Typowy ogar. Łatwy. Myślałem, że będzie jakiś trudniejszy. Dobra, jak już załatwiłem to ogary, to ja tam dalej nie idę.
Nie, jakbym wziął ludzi, to byśmy ten te ogry to pokonalibyśmy. <laughs>
To naprawdę nie mój problem.
W sprawie kanionu.
Tak, o co chodzi?
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Pozbyłem się wszystkich brzytwiaków.
Dobrze, bardzo dobrze. Widać, że potrafisz to i owo.
No widzisz, już mi lepiej.
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Nieźle ci idzie.
To tylko plotki.
Chciałem, żeby Bones założył bandycki pancerz i szpiegował tych psubratów.
Słyszałem coś innego.
Ale sądzę, że ty się lepiej nadasz do takiej roboty. Może nawet uda ci się wyjść stamtąd w jednym kawałku.
Przyjemna sprawa.
Pogadaj z Bonesem, to da ci pancerz. Nałóż go i idź do obozu bandytów. Chciałbym wiedzieć, po co te świnie sprowadziły się do doliny.
Gdzieś
Tak jest, kapitanie.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Interesuje mnie jeszcze jedna rzecz.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Co znowu?
Myślisz, że ja mam lepiej?
Gdzie jest twój statek?
Nie uwierzysz.
Liczy się tylko siła.
Od miesięcy nie widziałem w okolicy
Nie mów mi takich rzeczy.
Tak, liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
żadnego statku. Od miesięcy.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Wyobrażasz sobie? I kiedy wreszcie jakiś się pojawił, to królewski okręt wojenny, pełen paladynów, od
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Przecież wiadomo o tym
topu po kil.
Jeśli już mieć pecha, to na całego.
od dawna.
Łatwo ci mówić.
Kiepska sprawa.
Roznieśli nas w drzazgi jak pustą skrzynię po owocach.
Nikt mi o tym nie mówi.
Z całej załogi tylko ja dotarłem żywy do brzegu.
Kiepska sprawa.
Tak, naprawdę tak mówisz.
Jak się tu dostałeś?
Udało mi się znaleźć tunel w starej piramidzie pilnowanej przez dwóch magów.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Niby magowie, ale nawet nie zorientowali się, że tam byłem.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Najpierw myślałem, że to grobowiec.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Chciałem sprawdzić, czy nie ma w nim czegoś wartościowego.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
I tak sobie szedłem, aż nagle znalazłem się w mojej ukochanej dolinie. A już myślałem, że przez resztę życia będę się ukrywał przed strażą.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Co wiesz o kruku?
Z tego, co mi wiadomo, był jednym z magnatów.
To naprawdę nie mój problem.
Wielka szycha w kolonii. Nie mam pojęcia, co teraz porabia, ani czemu jego ludzie poszli za nim. Ale wierz mi, na pewno coś knuje.
Jeśli sam to mogę pomóc.
Nie należy do tych, co zaszywają się na bagnach i chcą, żeby świat o nich zapomniał.
Naprawdę w to wierzysz?
Sam by na to nie wpadł.
Dobra.
Myślisz, że ja mam lepiej?
A, jeszcze potem pancerz.
Zrobiłbym to inaczej.
Kiepska sprawa.
Nie, nie, on jest. A to Brandon.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Poczekaj, kto on tam pierdolił?
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Zbroja wodnego handlu.
Nic mnie już nie dziwi.
Nie, nie mam.
Naprawdę w to wierzysz?
Zupełnie się z tobą zgadzam.
A to jest zadanie. Zbroja bandyty. Bonessa. Nie, Bonessa to chyba ten, który tam ćwiczy. To ten.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Wymachuje tym. O, Bones.
To było oczywiste.
Greg kazał wydać mi pancerz.
To rozkaz samego kapitana?
Naprawdę nie mój problem.
A już myślałem, że sam będę musiał wykonać to zadanie.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Szpiegowanie bandytów to samobójstwo.
Nieprzyjemna sprawa.
Wolę już najcięższą robotę u Grega.
Nic mnie już nie
Pancerz!
A tak, oto on.
dziwi.
Uważaj na siebie i lepiej nie rób głupich żartów pod nosem tych
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
bandziorów.
<laughs>